Dzień dobry. Zgłosiłam w nocy zajście.
Zajście?
Bo to, bo to jest policja, tak?
Tak. Ale ja nie mam żadnego zgłoszenia z nocy.
Jest jakiś funkcjonariusz, z którym mogę porozmawiać?
Daniel! Tak, szef posterunku.
O.
Daniel!
Zaraz, mamo.
No chodź tu! Pani jest. Zajście miała. No chodź! To mój mąż. Bohater. Ten, ten po lewej, Podgórski.
O.
O.
Cześć.
Cześć.
Ty znasz panią?
W...
W sklepie na siebie wpadliśmy?
Dokładnie, no.
O kurczę. Przeznaczenie chyba.
<laughs> Wszyscy tutaj pracujecie w policji?
To może ja zaproszę panią do, do siebie. Mówi pani, że spotkała pani tę dziewczynę wczoraj w nocy, tak?
Tak, byłam we flaucie, na drinku. I jak wracałam do domu przez polanę i tam spotkałam. Taka młoda dziewczyna, czarne włosy, metr siedemdziesiąt.
Jakieś yy, znaki szczególne?
Nie wiem, miała grzywkę.
Hmm.
I była bardzo blada, tak jakby była chora.
Chora? Na co chora?
Miała całe zakrwawione ręce i prosiła mnie o pomoc. To nie jest ważne, na co była chora.
Ja wiem, na co była chora. Mefedron i dopalacze.
Cześć, Janusz.
Dobry.
Kolega chciał powiedzieć, że ta polana to miejsce spotkań młodzieży, imprezy takie.
Aha.
Imprezy. Janusz ci powie, jakie tam są imprezy.
Ja? Dlaczego?
Twoja córcia wie dlaczego.
Koledzy chcieli powiedzieć, że dochodziło tam do incydentów z narkotykami.
A tam z narkotykami, czego tam nie było.
Do paleniem ognisk. No.
Ogniska?
To był przypadkowy pożar, tak?
Ta, nażarli się trefnego kwasa i zrobili ognisko z drzew. Przypadkiem.
Dobrze, yy, sprawdzę to.
Tak, kiedy?
O, od razu to sprawdzę.
Świetnie, pójdę z tobą. Znaczy z panem pójdę. Z aspirantem, z szefem posterunku.
Do zobaczenia.
No, na razie.